Dzień dobry, dzień dobry. 18 marca, godzina niespełna 7. Witam serdecznie na kanale. Co tam dzisiaj działamy? Jeżeli zapewne oglądacie ten film, to znaczy, że część planów odnośnie tuneli, które jeszcze nie stoją, ale to opowiem wam później, co jest wykonanych. Plany są ambitne. Mianowicie dzisiaj chcę przelecieć szczotką truskawki w tunelach, przejechać glebogryzarką, tak delikatnie zruszyć ziemię, posypać nawozem i przykryć agrowłókniną. Ile uda się zrealizować? Zobaczymy. Na razie szczotka i będziemy jechać z tematem. Tutaj traktor już wczoraj przyszykowałem sobie. To wystarczy, aby zatankowany, sprawdzone wszystko jest. Wyjeżdżamy i jedziemy dalej. Zapraszam na krótką relację, bądź dłuższą, z dzisiejszych prac. Plany były pryskać. Władimirec wyjechał, ale niestety bez WD po zimie nie idzie nic robić. Z racji wilgoci. Wyszła ruda tuczniku wałka, o tam. No i trzeba prysnąć WD-kiem, żeby to ruszyło. No i dobra, mamy dysze przepchane, zaworki odetkane, ładnie leci z belki herbicydowej, także można jechać już pryskać dewrinolem bodajże przedschodowo na badyle.
See a paradise, this world that I found is too good to be true. Standing here beside you, want so much to give you this love in my heart that I'm feeling for you.
Let 'em say we're crazy. I don't care about that. Put your hand in my hand, baby. Don't ever look back. Let the world around us just fall apart. Baby, we can make it if we're heart to heart.
No i okej, <clears throat> truskawki mamy opryskane stąpem i odżywką na przyspieszenie wzrostu.
No cudów raczej nie będzie, no nie oszukujmy się, bez folii. Średnio to wygląda, no ale coś trzeba robić, by cokolwiek udało się uratować. Jak widać, nawóz został posypany. Jest to multikompleks z jaty, jak dobrze pamiętam, plus saletrzak. No niestety sucho nie jest. No, rano przyjechałem szczotką, to jeszcze szło, ale potem z każdą minutą słońca, no dzisiaj jest piękna pogoda, wszystko opuszczało. No i efekt finalny widać w ostatnim tunelu, gdzie już kolejne są spore, a tutaj ledwo wyjechałem. No kolejne się porobiły bardzo duże, no powiedzmy widać odzwierciedlenie, to jest około 30 cm. No nic nie zrobimy z pogodą, trzeba czekać, nie pośpieszymy. Odnośnie jeszcze tuneli pewnie powstanie trochę pytań, dlaczego jeszcze nie stoją. No niestety my na to już wpływu nie mieliśmy. Wykonawca, który miał to nam wykonać, no niestety najpierw przekładał, potem przekładaliśmy z racji pogody, aż finalnie kontakt się urwał. Nie jest to od nas zależne, nic z tym nie zrobimy. Znaleźliśmy drugą firmę, która może i chce się podjąć, ale niestety termin wykonania jest za około 5-6 tygodni, więc to już niestety jest za późno, więc stwierdziliśmy, że po prostu przykryjemy włókniną, co będzie. No, przygotujemy dzisiaj ile tylko możemy. Mam nadzieję, że wieczorem wiatr się uspokoi i włóknina zostanie położona. A odnośnie tuneli, nie wiem, naprawdę chciałbym to wiedzieć, kiedy zostaną odbudowane. Na 99% zostaną, ale kiedy nie wiem. Jeżeli się uda, to może te 5-6 tygodni, jeżeli ta druga firma podejmie się i wykona zlecenie, a jak nie, no to już podejrzewam, że w okresie letnim, kiedy będzie troszeczkę mniej pracy, bo powiedzmy to lato to nie jest koniecznie sezon do budowania tuneli. Tak mi się przynajmniej zdaje, więc tych terminów na pewno będzie więcej dla innych firm. No nic, pożyjemy, zobaczymy. Na razie jadę dalej. Od truskawki są już przyjechane szczotką, posypany jest nawóz, są opryskane od badyla przedwschodowo plus z odżywką na porost. Chciałem gzałką jeszcze wjechać, ale no nie ma szans. Jak widzieliście na filmiku wcześniej, no kolejne się robią, więc podejrzewam, żebym wjechał, bym już nie wyjechał. To wtedy szwagier musiałby mi pomagać. Co więcej, no nic, jedziemy dalej w pola, na piaski, gdzie raczej jazda będzie bezproblemowa, to chociaż szczotką porobię. Do później.
Standing strong forever, nothing's gonna stop us now. And if this world runs out of lovers, we'll still have each other. Nothing's gonna stop us. Nothing can we can build this thing together.
Standing strong forever, nothing's gonna stop us now. And in this world of lovers,
No tutaj mamy pokazane, jak prezentują się truskawki po szczotce. Widać, no jest oczyszczone z takich grubszych. Też nie robię zbyt chamsko, żeby już tych nowych listków nie zniszczyć. A tak to wygląda przed. No widać sporo pozostałości, uschnięte stare badyle, stare liście. No widać, widać. Nic, jedziemy dalej, bo jeszcze mamy kawałek areału do zrobienia. Zeszłoroczne nasadzenia bardzo ładnie przezimowały. Tutaj mamy odmianę nowość. U nas będzie TA w tym roku. Takie poletko nieduże, bo to jest około 10 chyba arów. Ładnie jest, naprawdę miło patrzeć. Nic, zobaczymy, jak ta odmiana w tym roku się sprawdzi. Jak się sprawdzi, sadzimy więcej. 2 godzinki. No i tam hektar kawałkiem zrobiony. Tylko dobry sprzęt, jedziemy dalej. Mamy godzinę 1:15, czyli jeszcze coś tam można podziałać w polu. Siemano, witam wieczorem. Mamy godzinę 17:15. Kończyłem na dzisiaj to, co się udało zrobić. Mamy przykryte agrowłókniną, jakby ktoś pytał, P23, jak dobrze pamiętam, czy P25. Co więcej, udało się zrobić szczotką tamtą placówkę, co pokazałem na filmach. Tutaj posypać nawóz w tunelach. Glebogryzarką nie udało się wjechać, brak czasu. Chciałem wjechać na tą placówkę, ale niestety jest tak cholernie mokro, że w zwyczajnie świecie musiałem odpuścić. Także to by było na tyle dzisiaj. Idziemy do domu. Jeszcze jakieś takie drobne prace przydomowe zrobić. Wypić piwko. I jutro rano ruszamy na agro show do Kielc. Zobaczyć, co jakieś tam nowości. Widziałem, że sporo się działo. I to by było na tyle dzisiaj. Dzięki, do zobaczenia, cześć. A korzystając z okazji, drogi widzu, jeżeli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, zachęcam do tego. A każdemu, który subskrybuje, dziękuję serdecznie z góry. To mnie troszeczkę motywuje, jest już tu was ponad 600. Dużo, niedużo, dla mnie na pewno jest to duża liczba, duża liczba. Następny cel 700. Tyle ode mnie. Na dole tam na pewno znajdziecie przycisk subskrybuj. Dzięki, na razie, hej.